Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku na naszym kanale Grupa Berski. Dzisiaj zajmiemy się również ogrzewaniem, ale tym razem nie będzie to ogrzewanie kotłami naszych domów czy mieszkań. Dzisiaj będziemy ogrzewać nasze altany, jakieś nasze wygodne siedziska, które zasiadamy wiosną, latem i jesienią. Więc zaczynamy. Dzisiaj, tak jak powiedziałem, zajmujemy się ogrzewaniem, ale bardzo relaksacyjnym. Mamy trzy ogrzewacze gazowe. Ogrzewacz Etna, ogrzewacz Watra i ogrzewacz Apo. Jak widzicie, różnice już gołym okiem są widoczne, ale zaczynamy po kolei. Od ogrzewacza Etna. Ogrzewacz, który zmieścimy, zaraz Państwu pokażę, w jaki sposób tutaj montujemy, zmieścimy butlę standardową 11 kg. Pokażę Państwu, jak ją montujemy, bardzo łatwy sposób. Natomiast tak, montujemy naszą butlę, mamy regulację łącznie z rozpalaniem automatycznym. Nie musimy żadną świeczką, żadną zapalniczką czy zapałką podświecać, nie. Tutaj normalnie mamy zapalarkę, którą sobie ładnie rozpalamy i możemy sobie regulować płomień, tak? Mamy płomień od małego przez maksymalny. Różnica przede wszystkim w zużyciu gazu, w wizualnym efekcie, ponieważ ten płomień jest bardzo długi, jak również w oddawanym cieple, tak? Czyli jak damy go na maksa, automatycznie tutaj czujemy naprawdę, naprawdę, że się robi bardzo ciepło. Mamy siatkę zabezpieczającą, żeby nie dotknąć tej tuby szklanej, która jest w środku, która nagrzewa się naprawdę do bardzo wysokich temperatur. Jest zabezpieczenie, chociaż to zabezpieczenie również robi się ciepłe, więc nie radzę nikomu podczas pracy tego urządzenia dotykać tutaj, gdzie widzimy płomień. Mamy daszek. Daszek bardziej chodzi o stłumienie ciepła z powrotem do dołu, czyli idzie nam płomień, przechodzi nam tutaj przez te otwory i tłumimy to ciepło, żeby nas ogrzewało, a nie szło do góry. Całość wykonana jest ze stali nierdzewnej, więc odporny jest na różnego rodzaju korozję. Bardzo długo nam wytrzyma. Jest naprawdę, jeśli chodzi o wykonanie jakościowo, to nie jest można powiedzieć, tani Chińczyk, tak? To jest naprawdę produkcji polskiej i dobrej produkcji, tak? Także no, to urządzenie jest jak najbardziej widziane w naszych ogrodach, w naszych miejscach, gdzie chcemy po prostu wypocząć, ale temperatury, tak jak maj mieliśmy bardzo chłodny, a chcielibyśmy już na powietrzu sobie poodpoczywać, no to właśnie dzięki zastosowaniu takiego urządzenia mamy ten komfort, że jest nam po prostu ciepło. Przejdziemy do naszego drugiego ogrzewacza, już o troszeczkę innym wyglądzie. Jest to ogrzewacz Watra. Ten, jak widzicie, już nie jest okrągły, tylko jest kwadratowy. I co najciekawsze, mamy go w dwóch wymiarach. Jest 150 wysokości, czyli dokładnie taki jak ten, lub do wyboru 130 cm. Tak jak w modelu Etna, tak i w modelu Watra mamy chowaną butlę, również 11 kg, więc no, estetycznie wygląda ten ogrzewacz bardzo ładnie. Również mamy go z zapalarką, tylko z tym, że ta zapalarka jest już ukryta, łącznie z regulatorem właśnie wielkości płomienia. Mamy już ukrytą tutaj w naszej skrzynce, tak? Więc tego już nie widzimy tak jak w modelu Etna. Palenisko również bardzo ładnie widać płomień. Mamy regulację płomienia, może być bardzo wysoki lub niższy, z tym, że tutaj ogrzewamy właśnie tymi ściankami szklanymi, tak? Czyli tak jak powiedziałem wcześniej, wiadomo, urządzenie ogrzewające, mamy wysoką temperaturę, więc no, nie staramy się podchodzić blisko, ponieważ no, naprawdę daje to bardzo dużo ciepła. I kolejny mamy ogrzewacz, już najmniejszy, APO się nazywa. Również jest o budowie kwadratu, tak, więc podstawa jest kwadratowa. Tutaj również mieści się butla 11 kg, już mniejszy ogrzewacz, mniejszej mocy, z regulacją na zewnątrz, jak również z rozpalaniem, no, można powiedzieć automatycznym, ponieważ musimy przekręcić pokrętło, żeby nam odpalił się gaz tutaj na naszym palenisku. Tak jak w modelu wcześniejszym, jak w Watrze, tak w APO, również mamy ścianki szklane, które oddawają nam ciepło w miejscu, w którym przebywamy. To jest preferowane do mniejszych pomieszczeń, do mniejszych, gdzie mniej osób przebywa. Na przykład mamy randkę z naszą żoną, z naszym mężem. Możecie sobie załączyć i całą noc oglądać gwiazdy, wiedząc, że mamy cieplutko. Model Etna mamy dokładnie w wysokości, proszę Państwa, 2 metry. Czyli musicie brać pod uwagę, że jeżeli macie altankę niższą, to niestety Wam tego typu urządzenie nie wejdzie. Musi być no, te minimum 2,20 w naszej altance. Tak? Ogrzewacz Watra, tak jak powiedziałem, Ten ma wysokości 1,50 m, dokładnie 1,53 m. Może być również 1,30 m, czyli dokładnie 1,33 m i szerokości mamy 42 cm. Jest to w kwadracie, czyli głębokość również jest 42 cm. Ogrzewacz APO, najniższy, najmniejszy. Tutaj mamy 130 cm wysokości, szerokości mamy 33 cm, głębokości mamy 33 cm, czyli tak jak powiedziałem, jest najmniejszym, a co za tym idzie, daje najmniejszą moc grzewczą. Powiedziałem o górze, o wykonaniu, z czego jest budowany. Podstawa w APO mamy stalową, tak, to jest malowane proszkowo. Tutaj również mamy podstawę stalową, malowaną proszkowo. Tutaj, tak jak już wcześniej powiedziałem, czyli w Etnie mamy wykonanie ze stali nierdzewnej. Także no, to jest już odporne na wszelkie warunki atmosferyczne. Tutaj budowę mamy taką, że na dole nasza butla leży na takim konglomeracie, tak? Czyli imituje nam kamień, jakiś marmur, granit i bardzo, bardzo estetycznie to ciekawie wygląda. To też daje nam obciążenie takie dla samego urządzenia, żeby pod wpływem na przykład silnego wiatru nam się nie przewróciło, więc jak najbardziej to do tego służy, a przy okazji bardzo ładnie wygląda. I jeszcze ciekawostka, taki mały łańcuszek, który jak mamy jakiś słup czy coś, możemy sobie go zapiąć, żeby, tak jak powiedziałem, jakieś silniejsze podmuchy wiatru nie przewróciły nam naszego ogrzewacza. I teraz jak tutaj zakładamy butlę, jak ją wymieniamy? W bardzo prosty sposób. Mamy dwa takie, jakby powiedzieć, prosto trzymadełka. Podnosimy sobie do góry, idzie nam do góry wszystko i zakładamy tutaj butlę, tak? Także no naprawdę sposób montażu jest bardzo prosty. Jak już zamontujemy, jedziemy z powrotem do dołu, zamykamy i to jest nasza cała praca przy wymianie czy przy zakładaniu nowej butli. Wiadomo, no, cała. No nie włożymy i on już nie zacznie nam tutaj działać. Musimy jeszcze, tam jest reduktor, przykręcić do naszej butli. Więc no to musimy wykonać. Przy watrze mamy drzwiczki. Mamy tutaj troszeczkę inaczej. Mamy drzwiczki i te drzwiczki są na zawiasie. Również wkładamy butlę. Tak jak powiedziałem, mamy regulator schowany tutaj przy watrze, więc dopiero jak otworzymy, mamy kluczyk do tego, otworzymy, to Mamy dostęp do regulacji, czyli inaczej mówiąc, mając taki kluczyk, zabezpieczamy również nasze urządzenie przed na przykład dziećmi, aby nie kręciły, nie próbowały nic złego tutaj działać. Jeśli mówimy o APO, mamy tutaj tylko blaszkę z otworem, gdzie wystarczy troszeczkę mocniej to ruszyć i już mamy na wierzchu tutaj miejsce, gdzie wkładamy butlę. Tradycyjnie podpinamy reduktor i to jest wszystko, co tutaj musimy z tym zrobić. A więc jeśli mówimy o cenach, model Etna to koszt tylko i wyłącznie 2450 zł brutto, oczywiście bez wysyłki, tak? Należy, jeśli chcecie, żebyśmy wysłali taki produkt, to plus wysyłka. Cenę wysyłki ustalamy indywidualnie, wszystko zależy przede wszystkim od wagi i rozmiaru paczki. Tak? Jeśli mówimy o modelu Watra, to jest to taki, no już powiedzieć można, najbardziej ekskluzywny rodzynek. On kosztuje 2550 zł. Jeśli mówimy o modelu APO, jest to koszt 1750 zł. I jeszcze raz powtórzę, każdego cena jest ceną za produkt. Jeśli chcecie na przykład transport, czyli inaczej mówiąc kuriera, no to dochodzi nam koszt właśnie wysyłki paczki. Na dzisiaj mamy tyle w naszym kolejnym odcinku. Dowiecie się, a w zasadzie zobaczycie, jak w każdym modelu już no, wygląda płomień, tak? Ponieważ podłączymy każdego osobno i będziemy po kolei podłączać jeden, drugi, trzeci, abyście mogli zobaczyć, jak faktycznie wygląda ten płomień, jak to naprawdę przyjemnie, miło i ładnie wszystko wygląda. Także zapraszam Was do oglądania kolejnego naszego odcinka już o właśnie pracy takich urządzeń. A za ten odcinek Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, subskrybujcie, lajkujcie. No i życzę wszystkim ciepłego, miłego dnia. Pozdrawiam.